Siema mordy, witam was na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mamy prezent. Prezent dla Łapki, dla kota Łapki. Jej Instagram macie tutaj. Łapeczka jest oczywiście naszą kochaną członkinią ekipy. Dzisiaj będziemy mieli dla niej prezent. A właściwie to braciszka. Więc będzie ciekawie, jestem ciekaw reakcji Łapki. Czy zaprzyjaźnią się od razu, czy będą potrzebowały trochę czasu. Jeśli jesteście nowi na kanale, klikajcie w czerwony przycisk do subskrypcji i subskrybujcie. Będziecie na bieżąco z codziennymi filmami, bo tutaj są filmy codziennie. Zostawiajcie łapy w górę, to nagram, jak już się zaprzyjaźnią, bo dzisiaj pewnie mimo wszystko będą troszkę na siebie syczeć i krzyczeć, ale mam nadzieję, że gdzieś tam za jakiś czas będą już sobie latały razem wszędzie, więc zostawiajcie łapy, to nagramy po prostu taki odcinek z dwoma kotami, Łapką i jej braciszkiem, a dzisiaj zobaczycie, jak odbieramy braciszka, zobaczycie, jak Łapka go pierwszy raz zobaczy, jej reakcję. No i co, no lećmy, Michael jest z nami, eluwa Michael.
Siema.
Nie mówię nic, nie spoileruję rasy, nic nie mówię, zobaczymy wszystko już na miejscu. Co tam łapencja słychać ciekawego? Wszystko w porządku? Tutaj jest transporterek, zgarniamy go. No i lecimy. Także let's go. Jesteśmy na miejscu, jestem troszkę podekscytowany, przyznam szczerze, z tym, że pani właścicielka nie zgodziła się na nagrywanie, więc jak wyjdziemy, to wtedy włączymy dopiero kamerę. Idziemy, Michael?
Tak jest.
Aha. O, słyszycie? Kotek już miauczy, biedak. Ja go daję do Majka, nie chcę go stresować. Michael, zaopiekujesz się?
Tak, tak, dawaj, dawaj.
Bo miauczy biedak i słuchajcie, jest już odebrany, wszystko załatwione.
No, chodź tu, byczku.
Na kolanka se go weź, żeby się nie stresował.
Nie martw się, będzie dobrze.
O, ale słodziak. Mówisz tam, Michael, wiesz, O,
Ty, a jak on się siura?
ale biedak, bym go poprzytulał. Wjechaliśmy już na teren Krakowa i Michael wymyślił imię.
Simba!
<laughs> Simba, bo wiecie. Aha, nie wiecie. <laughs> Nie wiecie dlaczego. Zaraz się dowiecie dlaczego. Zaraz się dowiecie na miejscu. Nie, Simbuś zostaje, Simbuś jest za dobre. Simbuś, kochany, no weź. Ja go wezmę, przytulę, żeby czuł ciepełko.
O.
I słuchajcie, idziemy na mieszkanie. Lecimy tu w lewo. Jesteśmy, ale idziemy tutaj jeszcze na chwilę. Zamkniemy się tu i chcę go pokazać. Dobra, więc słuchajcie, to jest Simba. Simba jest, uwaga, kotem. Chodź, Simbuś. To jest, uwaga, kot bengalski, słuchajcie. Dlatego bengalski, że to są straszne rozrabiaki, a Łapka jest leniuchem największym, bo to jest Brytyjczyk. Jaka zaszła decyzja? Taka, że trzeba Łapkę rozruszać, bo jej się troszkę czasem przytyło. Teraz trochę schudła, ale i tak generalnie trzeba rozruszać Łapkę, żeby miała co robić i żeby się nie nudziła. Dlatego właśnie Simba. Mike wymyślił imię, bo zobaczcie, no to jest prawdziwy tygrys, no to jest tygrys. Ale Simbuś jest skubaniec.
O.
Ma super sierść, co? Te centki, te łatki po prostu są przepiękne. Wygląda jak naprawdę jak gepard.
W pewnym
Patrzcie, jaki zainteresowany.
momencie mi się tak ciepło zrobiło w nogę. Tak no.
<laughs> Ej, dobra, co? Reakcja Łapki? Patrz, coś kombinuje, już coś chce popsuć.
On tam wleci.
Simba. Ale jak on się nie boi w ogóle, nie?
Ale to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby w tym pomieszczeniu było.
<laughs> No, tutaj już są rany wojenne po łapce, zobaczcie.
Patrz, już.
O. I co ciekawe, nawet tu są, nawet tam są.
Łapa tam. Tam.
Więc tu wszędzie, to było ulubione miejsce łapki.
A ona wszędzie.
Co tam Simba wąchasz? On czuje też innego kota, więc też inaczej zachowuje niż wiecie, niż normalnie. Nie bój się, Simbuś, chodź. A on nic się nie boi. Dobra, Simba, musisz niestety wejść z powrotem do tego transporterka twojego, dlatego że idziemy cię pokazać łapce, a nie możecie się zagryźć, więc musi być jakaś bariera. Muszą się przyzwyczaić koty do siebie, więc Simbuś, wskakuj. Łapencja się boi za dużego ruchu, więc jest trochę wystraszona, ale może zaraz przyjdzie. O, patrz jak łapencja jak się boi, zobacz. <laughs> Jejku, biedna łapencja. O, złapały kontakt. Widzą się. Jezu, jaka łapka jest wystraszona. A Simba nic sobie z tego nie robi. <laughs> Łapka uciekła, Boże, ona jest taka kochana. Łapka zasyczała na mnie, bo czuje inny zapach, nie? To będzie ciężka misja, poznać ich. Łapencję. Ale ona jest takim słodziakiem, ona się wszystkiego boi, ona jest taka biedulka.
Przynieś kontenerek i
Naprawdę to słyszysz?
postaw może nawet na łóżku.
No.
Jak się popatrzy. O Jezu, jakie oczka zrobiła.
Łapencja. O. <laughs> Jezu, jaka łapencja jest ostrożna.
O, ale akcja.
Biedna łapka się stresuje.
Simba ogląda telewizor.
Nie, no ona ma, łapka sobie wejdzie, wejdzie sobie. Nie wie co zrobić, nie wie. Wiecie, łapencja pierwszy raz widzi innego kota, więc też dlatego się tak boi, a Simba już był przed chwilą wśród całej rodziny, więc się nie boi. <laughs> Łapencja. Spróbujemy przez drzwi, żeby się powąchały przez drzwi. Dawaj Simba, wyskakuj. Ej, Simba się czuje bardziej u siebie pewnie niż łapka.
Pewnie niż, no.
Tak jak wącha, tak jak słuchaj.
A jest chud, jakiś szczup, jaka żyła. Chciałbym taki być jak on. Inne uszy ma w ogóle, nie? Ale piękną maść ma, nie?
No.
No, super. Kurde, masakra normalnie, słuchajcie.
A on się nie boi niczego. To jest odwrotność łapki. <laughs> Tak jak łapence tam tylko głowę wystawia. <laughs> I patrzy, patrzy. No łapka jest takim słodziakiem, to jest najsłodszy kot na świecie. Jest taki w tym wszystkim biedny, że go chcę przytulić. Jest podejście. Łapka jest tuż za drzwiami.
Zabierz, podaj. Podaj Simba.
Chodź, łapencja. To jest, słuchajcie, dla łapki mega stresująca sytuacja. Ale ogólnie wyjdzie jej to na pewno na plus. No tylko na razie musi się, wiecie, przemóc. Łapka jak się patrzy.
Łapencja. No nie bój się. Łapencja. Łapka się patrzy. Zastanawia, czy podejść, czy nie. <laughs> No podejdź, Michael. O. Minęły 2 dni, mam nadzieję, że kotki się troszkę, słuchajcie, zadomowiły. Mama mi mówiła, że przez drzwi do siebie wąchały, ale jeszcze nie miały takiego spotkania. Jedziemy w takim razie właśnie do moich rodziców i spróbujemy, słuchajcie, sprawdzić, jak tam brat Łapki i jak Łapka. Czy dzisiaj się poznają i polubią? Zobaczmy to. Chcę, żeby to wszystko było, wiecie, na takim jednym filmie, dlatego on trwa już tak naprawdę dla mnie 3 dni. A dzisiaj swoją drogą jest 20 stopni, jest mega ciepło, więc trzymajmy kciuki, żeby się nie pozabijały. Dobra, jestem już, więc wbijam do rodziców. Zobaczmy, co u Łapencji i u Simby. Cześć.
Cześć.
Cześć, Łapencja. Ja nie pachnę niczym. Ale Łapencja, jesteś ładna.
Tam zapoczną znowu.
Co, nie chcesz, żebym cię głaskał, kotku? Ale ona syczy na mnie.
No coś ty.
No, znaczy patrz, atakuje mnie.
No, zawołam tatę.
Łapka mnie podrapała do krwi. <laughs> Ale patrzcie, Łapencja wygląda jak taki, wiecie, bojowy kot w swoim domu. <laughs> Kamerze nic nie zrobisz, czy też ją zaatakujesz? Kamera niczym nie pachnie. <laughs> No nie atakuj mnie, Łapka, nic ci nie robię, nic. Macha tym ogonem, widzę, że to jest taka oznaka, że jej się nie podoba. Nie podoba ci Łapka? <laughs> Podrapała mnie do krwi.
Tak?
No.
Czuję tamtego.
Czuję, czuję, no. Idzie Simba. To będzie walka.
Walka będzie, no na pewno. Powiedziałam.
Ale nie atakuje jej, nie? Tylko się patrzy na razie. Ale to jest ciekawe, dwa koty się spotykają po raz pierwszy. <laughs> Simba w ogóle się nie boi. Ani trochę. A Łapencja trochę syczy. Ale się w ogóle nie boi. <laughs> Lata sobie na chillku. Łapencja to taka pospinana. Ale jest tygrys z niego, co? Zostaliśmy sami z Simbą i Łapką, która tam nie jest zbyt zadowolona z tego powodu. Simba, ty jak? A, Simba chyba dobrze tutaj się trzyma, zobaczcie. On się tak, on lubi, jak go tak się głaszcze. Oho.
Patrzcie, to jest różnica. Łapka stoi przerażona, a ten se pije. Łapka przerażona, no a ten se pije. Ciekaw jestem, kiedy oni się polubią. Jak na razie łapencja nie jest najlepszą przyjaciółką i koleżanką domową, ale wiecie, jak to jest w świecie kotów, w świecie zwierząt to zupełnie wygląda inaczej. Bo łapka tutaj uważa to miejsce za swoje terytorium i ktoś po prostu na jej terytorium wtargnął, a dodatkowo ona nie żyła z innym zwierzęciem, nigdy z innym kotem, tym bardziej, więc tym bardziej jest to dla niej stresujące i tym bardziej się boi. To jest wszystko też dla jej dobra, bo ten Bengal ją po prostu ładnie i pięknie rozrusza. Co nie, Simba? No. Jak już się oczywiście polubią, wtedy łapencja po prostu będzie mogła sobie z nim śmigać i się bawić. Jak na razie to chyba nie lubią się za bardzo. To kamera. Co za słodziak największy. A łapka dalej tam bidulka, no. Simbuś, jaki słodziak, patrzcie. No łapencja. Wszedł na balkon i wyszedł. Bezproblemowo. A łapka tam się czai. Ciekawość, łapencja, ciekawość zżera, co?
Łapka?
<laughs> Jak łapencję ciekawość zżera. Jak na razie to łapka warczała i syczała, a Simba po prostu miauczał, więc poddawał się jej. Ale łapencja już tam leży i on też tu leży. Walka o terytorium. W takim razie idę, bo no jak na razie to jeszcze kotki nasze się nie polubiły, więc no trzeba im troszkę czasu. Wpadnę tu za 2 dni, no to co? Do zobaczenia za 2 dni. Słuchajcie, minęły kolejne 2 dni i zobaczcie, przyszła tutaj połowa praktycznie ekipy, żeby zobaczyć kotki, bo tak naprawdę Michael tylko widziałeś. I Piotrullo widzieliście.
Tak.
Aha, co ciekawe, koty dzisiaj po raz pierwszy zostały same w domu. Więc możliwe, że zobaczymy, nie wiem, łapkę na przykład leżącą, ledwo zipiącą.
Nie mów tak.
Ja myślę, że jest szansa, że zobaczymy na przykład kupę na środku. O.
To też, no.
Łapencja.
Ej, łapka nie jest jakoś pospinana. Ej, patrz, nie jest pospinana.
Jest Simba.
Ej, no łapencja. Ale słodziak, jejku,
Co ja mam
No.
i wreszcie można do niej przytulić. Pamiętajcie, że jak... O, jest! Patrzcie, Wera, chodź zobacz. Tromba, chodźcie zobaczyć sobie. Patrzcie, nagrywaj ich, Piotrullo.
Jaki mały.
To jest Simba.
To jest Simba.
Jaki piękny.
Tylko pamiętajcie, że jak dotkniecie Simbę, to łapka może później na was, wiecie.
Patrz, jak mi pasuje, fituje mi. O, na zdrówko.
O.
O, jaki jesteś malutki.
Jaki słodki.
Słodziak, co?
No.
Mamy spotkanie. Zobacz. I co się stanie?
A one się już widziały wcześniej?
No one tu same były cały czas.
Ale cyknęła na nią przed chwilą.
No łapencja jeszcze nie akceptuje do końca, a minęły już 4 dni, słuchajcie.
Ej nie, Karol, porównując do piątku, ona naprawdę dzisiaj dobrze wygląda, co nie?
Tak, łapka dzisiaj już zachowuje się w miarę normalnie.
Patrz, jak skacze sobie.
Chodzi, skacze i w ogóle, ale przy konfrontacji no już troszkę się bała.
Super jest, nie?
No, jest przepiękny, serio.
Malutki.
Patrz, ale nawet go to nie rusza. O co chodzi? No Simba, czemu się nie bawisz?
Ale superancko wygląda to, że on jest taki, te takie centki jakby, nie?
No.
Jakiś gepard czy coś. Ale jest chudziutki.
Będę.
No, jest taki malutki.
A ile on ma? Wy wiecie?
3 miesiące chyba.
To łapka też chyba tyle miała, jak przyjechała.
Ale teraz ma 10 chyba. No, czyli to...
Łapka nie chce się dać dotknąć przeze mnie. <laughs> Atakuje mnie cały czas, ale tak nic mi nie robi, nie syczy.
Patrz, jak on ma tutaj taką fajną linię, patrz. Tu i
No.
Ale ma ogonek fajny, taki długi.
taką linię mu idzie. No.
On jak gepard wygląda mały, nie?
No.
Jak mały gepard. On jest, wiecie, maluchem, więc on się lubi bawić mega, nie? Teraz będzie czuła kota i patrz.
Jak wyglądamy?
No, jak się cofa.
Ma pensja, no nie. Ale widziałeś kiedyś łapkę?
Jak robi tak.
Widziałeś kiedyś łapkę taką atakującą? Pa.
Ostatnim razem jak ja tutaj byłam i byłam jeszcze jak łapencja tutaj normalnie mieszkała i jak jeszcze spałam wtedy u Karola, to łapencja przychodziła i taka była mega spokojna i na przykład lizała mi tutaj rzęsy. Tak podchodziła i lizała rzęsy. Zobacz, łapka. No, czemu mnie atakujesz? No, przecież się lubimy.
Ciekaw jestem, jak one tutaj ze sobą żyją.
Pionę mi próbuje przybić. Przybij pionę, łapencja. Przybij pionę. <laughs> Dobrze, dobrze, przybiła. Widziałeś? Przybiła pionę.
Było.
<laughs> Ale on jest mały w porównaniu do niej, co?
No, on jest 3 razy mniejszy, ale jest ciepły fest. Tak se siedzi.
Jaki słodziak.
Wszystko mu pasuje.
Taki niegroźny, nie?
Wszystko mu pasuje, no może siedzieć.
Ale ma takie oczy, jak się na niego spojrzy, to tak patrzy i tak, co ci?
A co tu spsocić? No jest taki serio. Wszystko mu pasuje. Może siedzieć na rączkach. Siema, co tam?
Jak się patrzy na ciebie. Ale on jest długi, co?
No, on jest taki podłużny.
Myśli, jak stąd spierdzielić, żeby mnie nie zobaczyła. Ale jest taki kościsty, bo łapencja jak się ją przytula, no idź sobie, idź spokojnie.
Głowy. Jest taka puchata.
No jest taka mega puszysta, a on jest taki malutki, że ja się boję, że mu zaraz zrobię krzywdę.
Bo łapencja jest... Ale ona ma to, bo łapka ma tą sierść taką puszystą strasznie.
Jak on się twarz, jak on się tak...
Nawet jakby była szczuplejsza łapka, to ona ma strasznie puszystą
Tak.
Ona ma dużą sierść, no on ma króciutko, nie?
sierść taką, nie?
No dawaj, Simba. Oho.
Ale atak.
A tam też ma drugą. <laughs> Jak se przeskoczył, nie?
No.
<laughs> To jest typowy młody kot.
A kto mu wybrał imię?
Mike.
Serio?
No Mike wymyślił.
Superanckie.
Dlatego mówię, ja jestem Rafiki, on jest Simba.
O, Pencja siedzi i obserwuje z góry, co my tu kombinujemy. Już tam coś zobaczył. Co jest, Simba, polujemy?
<laughs> Jest taki ciekawy wszystkiego.
Łapka tak robiła.
No, tak za połową rzeczy, tak połowę nie, połowę.
Łapka tak za wszystkim latała.
Łapce tak robiłam, to łapka od razu się chciała tu przychodzić.
Ej, ale serio, mu wszystko pasuje.
No.
Trzymasz mnie na rękach, no to git.
A kiedy puścisz?
Elegancko. Połóż mnie na ziemię, to se pochodzę.
No.
Ale się nawet nie wyrywa. Nawet nie ma czegoś takiego, że wiesz, że nie za mnie.
No. Jest zupełnie, zupełnie inny niż łapka. Łapencja, jak jej coś nie pasowało, to
Tak.
Nie ryba mnie.
nie. Ja stąd idę, mi to nie pasuje. A go się da przekonać.
Ale naburmuszona jest kobieta. Naburmuszona jesteś kobieta? No proszę ja ciebie. A jak ci dam rączkę, to mnie zaatakujesz, czy nie?
<laughs> Jak się
Ale siedzi taka naburmuszona, widzisz, taka...
No. Co wy ode mnie chcecie?
Zostawcie mnie w spokoju.
<laughs>
Dobra, może chciała zbić, może chciała piątkę zbić, nie? A jak przyszedłem, to ją miałem na rękach. Ale koty śmieszne są, nie? Miałem ją na rękach, było git.
Ale poczuła inny zapach i już nie jest git.
Pogłaskałem kota i już nie da się jej dotknąć, nie? Ja myślę, że ona strzeliła takiego w ogóle zbiorowego focha na nas, więc...
Zbiorowego focha.
Także <laughs> po prostu musimy stąd odejść i dać jej chwilę odpoczynku. I wymyć ręce przy okazji. Ale dzieją się właśnie koty często...
A on tak ma taki wzrok, wow, nowy świat.
<laughs> Opa, już się... A, obraziła się do ściany. No to zobacz, jaki to jest bobas.
Ale ma oczy takie smutne. Zostaw.
Słucham, no bij.
Bij.
Łapencja, i tak cię kochamy. Nie przytulę cię, bo byś mnie zabiła, ale i tak cię kochamy.
Jakby.
<laughs> Łapka nigdy nie lubiła tego drapaka, nigdy go nawet nie użyła. A Simba go lubi mega. Chodź Simba na rączki.
Ale ten dom wygląda jak taki typowy dom kotów.
Ciekaw jestem, czy się polubią, ale to już chyba, słuchajcie, w kolejnych odcinkach, bo myślę, że to przedstawienie Simby i pokazanie go łapce i że one już ze sobą tutaj, powiedzmy, żyją, jakkolwiek, mamy za sobą. Teraz tylko, żeby się zaprzyjaźniły. Myślę, że to też kwestia tylko czasu i łapencja zaakceptuje biednego Simbusia i wtedy on ją będzie mógł rozruszać trochę i nasza łapka nie będzie taka grubaska. <laughs>
Grubaska w ogóle podsumował.
No łapce się trochę ulało, tak? Jest jaki jest słodziak, on się tak fajnie trzyma. Dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Łapka jeszcze jest trochę zła, ale przejdzie jej i też będzie z Simbusiem się bawiła. Tymczasem ja dziękuję wam za odcinek i widzimy się już jutro w kolejnych odcinkach. A to był właśnie Brat dla Łapki film. <laughs> Trzymajcie się, mordeczki, do kolejnych filmów. Na razie, cześć i siema!
Hejo.
Cześć!